Do rozpoczęcia uroczystego apelu z okazji Dnia Strażaka oraz otwarcia nowej siedziby Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Węgrowie. Dziękuję.
Punktem kulminacyjnym dzisiejszego apelu będzie otwarcie nowo wybudowanej strażnicy. To, że ta komenda powstała, jest to zasługa wielu osób. Pozwolę sobie w tym wystąpieniu złożyć wyrazy podziękowania i naszej wdzięczności. Realizacja inwestycji była możliwa dzięki programowi modernizacji służb mundurowych. Szczególnie chcę podziękować pani senator Marii Koc. Jest to osobista zasługa pani senator, że inwestycja pod nazwą Budowa Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej oraz Jednostki Ratowniczo-Gaśniczej w Węgrowie została ujęta w ustawie modernizacyjnej, co zapewniło finansowanie budowy.
Odznaczeni wstąp.
Tutaj dla druha. Tomasz Werner. Gratuluję.
Odznaczeni wstąp. Zapraszam panią.
Dziękuję, gratuluję, życzę wszystkiego co najlepsze. Jedna legitymacja. I jeszcze dla druha.
Również gratuluję.
Sebastian Elgas. Jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Odznaczeni wstąp. Dziękuję druhom. Awansowani wstąp. Komendant główny.
Po pierwsze Dzień Strażaka, po drugie piękne nowe samochody, wyposażenie, no i otwarcie dzisiejszej Strażnicy Państwa. Na początek, tak jak przy każdej okazji zresztą, kiedy spotykam strażaków, to myślę, że każdy, kto spotyka strażaków, powinien przede wszystkim im dziękować. Dziękować za służbę, za poświęcenie, za to, co czynicie dla naszych mieszkańców, dla nas, dla naszych rodzin, bliskich, znajomych, po to, żebyśmy czuli się bezpiecznie, żebyśmy czuli, że jesteście w każdej chwili gotowi nam pomóc, bo to jest bardzo ważne. Bo co z tego, że człowiek ma dobrą pracę, ma dobre zdrowie.
Dziękuję. Życzę Państwu w imieniu całego samorządu powiatu węgrowskiego spokojnych służb, takich bezpiecznych powrotów i szacunku ludzkiego. Nie przedłużam, bo jest za gorąco, zatem wszystkiego dobrego, niech czuwa nad państwem święty Florian.
Panie generale.
Ja powiem.